Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na haul zakupowy z Dino, z moimi chłopakami.
Cześć!
I będziemy teraz wyjmować zakupy. Na początek mamy jogurty takie małe, naturalne. Były na promocji 79 groszy za sztukę. Tych jogurtów było 4. Tutaj coś niezdrowego, chipsy Monsterki 6,99. Jakieś takie mentosy po 2,50. Tutaj miks sałat z radicchio, świeży, coś koło 3,99. Nie pamiętam, jak gdzieś znajdę paragon, to będę wiedziała. Kolejny jogurt. 5 bułeczek, kajzerek po 36 groszy. Mleczne kanapki, 6 sztuk i one były po złoty 65. Twaróg z Krasnego Stawu, kilogramowy ponad kawałek, 12,50 za kilogram na promocji. Ważny jest do 28 stycznia, także spoko. Tutaj pizza Giuseppe, 4 sery, 9,99. Kolejny jogurt. Pomidor zwykły, wiadomo, nie polski, 12 zł za kilogram. I ja za tego pomidorka zapłaciłam 2,58. Dwa serki fantazje z kulkami 2,66. Tutaj szczypiorek z cebulką 2,99, ale miałam taką ochotę, właściwie mam, na jajecznicę ze szczypiorkiem, także wzięłam. Tutaj taki donut malinowy 2,90, nie, 2,50, przepraszam. Sałata lodowa była na promocji 3,99 za taką główeczkę. Chleb firmowy. Ten chleb kosztuje 3,89. Tutaj jakaś nowość, fantazja wiśniowa, galaretki w błyszczącej polowie czekoladowej. Na spróbowanie też po 2,66.
Tutaj napój taki tymbark, mango, owoce świata i jeszcze jest kaktus. I na promocji były te tymbarki, jak się wzięło dwa kartony, to były po 2,99 za sztukę. Także jedno jest mango. Tutaj w szklanej butelce chłopcy sobie wzięli takie tymbarki, złoty 99. Jedna jest brzoskwinia i pomarańcza, drugie jabłko i mięta. O, tu jest właśnie ten kaktus. Ser w kawałku żółty, do obiadu na jutro mi potrzebny. Po 20 zł za kilogram, także 7,50 prawie za 38 deko. Tutaj wzięłam taką pastę jajeczną ze szczypiorkiem, była na przecenie, złoty 40. Na spróbowanie wzięłam mleko owsiane z Plant White. Zaraz Wam powiem, ile to mleko. Napój owsiany 3,39 na promocji był. Był jeszcze kokosowy, ale wzięłam na spróbowanie owsiane. Tutaj karkówka na promocji była po 20 zł za kilogram. I piersi z kurczaka po 16 zł za kilogram. Także na jutro mi na obiad potrzebne. I tak się przedstawiają zakupy za kwotę 140 zł i 54 groszy. Także napiszcie mi, czy widzicie tą kwotę. A ja tymczasem się z chłopakami z wami żegnam. Do usłyszenia. Cześć!